Jaka jest rola Maryi w życiu i dziele Jezusa? Czy taka kobieta jak Matka Jezusa, obecna przy Nim od poczęcia i we wszystkich kluczowych chwilach Jego życia, w tym i przy śmierci oraz podczas zesłania Ducha Świętego, będzie również mieć swoją rolę w czasie paruzji? Współczesna psychologia uważa rolę matki i prawidłowy jej obraz w życiu dziecka za decydujący w całym jego dalszym życiu. Podobnie jak obraz ojca rzutuje na stosunek do świata zewnętrznego i aktywność w nim, tak obraz matki kształtuje wewnętrzny, emocjonalny obraz dziecka, jego wewnętrzne poczucie własnej wartości, co w efekcie sprawia, że matka kształtuje duszę dziecka. A spójrzmy, co o roli Maryi z Nazaretu mówią teksty Pisma Świętego. Ten odcinek otwiera cykl poświęcony Matce Jezusa oraz jej roli w jego życiu i misji, a także spróbuje odpowiedzieć na pytanie o jej rolę w paruzji Jezusa. W kilku fragmentach Ewangelii jest opisana scena, gdy pewna kobieta z tłumu słuchaczy kieruje do Jezusa swoją opinię, że jego matka jest błogosławiona. Ale tylko święty Łukasz w rozdziale 11 wiersze od 27 do 28 swojej wersji Ewangelii precyzuje i podaje pełną odpowiedź Jezusa. A dokładnie chodzi o jedno słowo. To kolejny przykład geniuszu autora tego słowa, które w jednym wyrazie użytym w odpowiednim kontekście wyraża opinię o swojej matce i jakże w jego stylu, krótko, treściwie i na temat, ale i dyskretnie dla tych, co mają uszy do słuchania. Maryja jest pierwszą w tym kręgu, co mają uszy do słuchania i jest też darem Jezusa i wzorem niedoścignionym dla tych, którzy także mają uszy do słuchania. Niestety wielu wierzących, w tym uczonych w piśmie księży, popów i pastorów nie radzi sobie z tym tekstem, co widać po bezradnym kluczeniu i tłumaczeniu domniemanego zaprzeczenia błogosławieństwa z macierzyństwa Maryi. Ale to już inny problem wynikający z niesłuchania, albo raczej odtwórczego recytowania wiedzy nabytej od podobnych nauczycieli. A wiemy, że wiedza wbija w pychę. Przejdźmy do naszego rozważania. Jakie to słowo? To słowo to, owszem. To jedno słowo samo nie ma większego znaczenia, ale użyte w kontekście wypowiedzi kobiety do Jezusa ma porażającą wartość potwierdzającą wyjątkowość Maryi spośród wszystkich kobiet w całej historii świata. To słowo wskazuje i potwierdza, że takiej kobiety jak Maryja, matka Jezusa wcześniej nie było i już nigdy nie będzie, podobnie jak to jest z Jezusem. Ponieważ to godność, rola i znaczenie Jezusa dla ludzkości nadają Maryi jej znaczenie, wartość oraz rolę. Cokolwiek osoba Jezusa znaczy dla ciebie, to wiedz, że bez Maryi nie miałbyś do Niego dostępu, a Jego osoba byłaby wciąż tylko niespełnioną obietnicą dla jakiegoś starożytnego plemienia. Miliony i miliardy serc wierzących w Jezusa, które u Niego znalazły pocieszenie i miłość Ojca, zawdzięczają to właśnie Maryi.
Czy komuś to się podoba, czy nie, to tak właśnie zechciał i zapowiedział Bóg Izraela, że Maryję uczynił swoją pośredniczką od Boga, bóstwa Jezusa, do człowieka, czyli jego człowieczeństwa. Niezwykle istotnym jest także i to, że Jezus dokonał zbawienia w ciele, które to według zasady kość z kości i krew z krwi pochodziło wprost z ciała jego matki. Także te kościoły, które tak chlubią się z jedynego pośrednictwa Jezusa do Boga, też muszą być świadome, komu to zawdzięczają. Nie oznacza to, że Maryja mogła coś zdziałać sama z siebie, ale Wszechmogącemu Jahwe spodobało się powierzyć osobę i losy swojego umiłowanego syna w ręce pokornej dziewczyny z Nazaretu. Szczególnie ci wszyscy, którzy tak chętnie powołują się na Biblię jako jedyne źródło wiedzy religijnej i osobistej wiary, nie mogą nie widzieć roli i osoby Maryi w życiu Jezusa i jego zbawczej misji. Chcąc wyrównać szanse i ja pozostanę przy ubóstwie Słowa Bożego, próbując co nieco przybliżyć znaczenie Maryi z Nazaretu w misji Jezusa Chrystusa, także w ostatecznej paruzji. Zanim przejdziemy do meritum tej sceny, najpierw chciałbym przyjrzeć się słowu błogosławiony, błogosławiona. Dlaczego? Pozornie dla większości wierzących to oczywiste, co oznacza to określenie. Tak pięknie to tłumaczy się z łaciny, gdzie oznacza to szczęśliwa od beata. Na tym przykładzie widać naleciałość wpływu łacińskiego tłumaczenia, które czasem może niestety zniekształcać pierwotne, czyli oryginalne znaczenie tego słowa. Najpierw należy uświadomić sobie, że Izraelici znali i używali kilkadziesiąt lub być może kilkaset imion Boga wyrażających Jego przymioty lub, powiedzmy, zastępczych imion Boga, aby nie używać tego jednego jedynego imienia objawionego Mojżeszowi, Jahwe, czyli Jestem, który jestem. Nomen omen, czyli zgodnie z semicką zasadą, że imię wyraża istotę osoby, oznacza ono tyle co jestem Bogiem samoistnym, niezależnym i pierwotnym wobec wszystkiego, co istnieje. Imię Jestem użył Jezus jeden raz przed pojmaniem w Getsemani, po czym wszyscy słudzy świątyni upadli na twarz oraz drugi raz przed Sanhedrynem, po czym najwyższy kapłan rozdarł szaty. W obu przypadkach Żydzi bardzo dobrze zrozumieli, że Jezus przedstawił się jako ich Bóg o imieniu Jestem, który jestem, i nie potrafili sobie z tym poradzić. Z podobnym ciężarem gatunkowym spotkała się Panna Maryja z Nazaretu w chwili zwiastowania i jak wiemy poradziła sobie z tym doskonale na miarę zbawienia całej ludzkości. To świadczy o tym, że była kobietą o wyjątkowym usposobieniu i zdolności rozpoznania i akceptacji Boga w takiej postaci, w jakiej się objawia. Zapewne uznała, że jej ludzka małość nie jest przeszkodą w realizacji zamysłu Boga. Skoro tak uznał, że mam urodzić jego syna, to niech mi się stanie. Zatem błogosławiony oznacza jedno z licznych imion Boga Izraela i sprowadza się zawsze do znaczenia Boży, Boża, pochodząca od Boga i zgodna z wolą Bożą.
Niestety język Cesarstwa Rzymskiego tyle zrobił dobrego dla rozpowszechnienia się Ewangelii w ówczesnym świecie, o ile też wprowadził uproszczeń i nawet skrótów myślowych. W języku łacińskim błogosławiona to szczęśliwa, a w oryginalnym przekazie oznacza Bożą. Widać różnicę? Maryja jest błogosławioną, czyli Bożą. To jest istota i etymologia błogosławieństwa Maryi. Jezus w swoim owszem potwierdza, że jego matka jest błogosławiona z powodu macierzyństwa. Fakt ten wskazuje, że jest jedyną taką matką, jak jedyny jest jej syn. Jezus jeden raz się począł, narodził, żył i umarł jak każdy człowiek i nigdy nie dojdzie do powtórzenia się tych wydarzeń. Nigdy również żadna inna kobieta nie będzie jego matką. Tylko Maryja i tylko ona była, jest i będzie jego matką i nikt tego nie zmieni. Jezus podaje również drugi sposób na bycie błogosławionym, czyli przez wiarę, to znaczy słuchanie słów Pana, zachowywanie ich i wykonywanie. Pozornie ta wypowiedź przeczy poprzedniej, ale jest wręcz przeciwnie. Bo któż jak nie Maryja słuchała i wypełniała słowo Pana? A nawet rozważała je w swoim sercu, jak każe psalmista. Tak się składa, że Maryja jest w pełni błogosławiona i przez swoje macierzyństwo, i przez swoją postawę osoby wierzącej. Maryja jest błogosławiona przez swoją naturę oraz przez łaskę. Jest błogosławiona, czyli uznana za Bożą w sposób pełny, w każdej sferze swojego życia, jakby podwójnie, gdyż jedno błogosławieństwo nie wyklucza drugiego, ale zaistniało to tylko w jej przypadku. W następnym odcinku śmiałe, ale realne pytanie i odpowiedź, czy zgodnie z prawem mojżeszowym Maryja powinna zostać ukamienowana, kto powinien rzucić pierwszy kamień i jak tego uniknęła. A w kolejnych odcinkach o miejscach w Biblii, gdzie nie widać wprost Maryi, a jednak w nich jest obecna, o smoku ognistym na niebie i wielu innych znakach, które zmierzają do paruzji.